No to nexcik.
Dzięki. Co ja tutaj dostałem?
Tyle pograłbym na tej mapie, co tutaj jest na intro.
Co tej lodowej?
Nie, nie, nie na lodowej, tylko na mm, tej piaszczystej, takiej Mad Maxowej.
O.
Cię, ciężko trafić na nią, cholera. Nie, że w casual jest.
Ona jest naj, największą mapą, co nie? Czy tylko złudzenie optycznie?
Mhm, mhm. Nie, powiem ci, że jest, jest spora. Tak mi się wydaje, że, że jest troszkę większa. Szersza jest przede wszystkim.
Mm.
No, będzie, będzie, będzie mecz.
Jest, jest.
Okej.
No to lecimy.
Dobra. Ładnie wyszło. A!
O, most. Dobra, na się. Pięknie, pięknie.
Dobra, dzięki. Ładne, ładne podanie.
Dzięki.
No ślicznie.
Mm.
Samozachwyt, stary.
<laughs>
Oho.
Dobiję? No, nie głupio.
O, to już nie mam szans stąd dychać.
O. Nie, nie. Sorki.
Fuck. Pakalus. No nie spodziewałem się, że dwóch jedzie.
Mm?
Jadę? Twoje. Nice.
Twoja?
Mhm. A! Odbił skubany. Lecisz, lecisz? Do końca, dobra.
Zdążył. Niestety.
Kurde, wjechał. Na piłkę.
Dobra. I lecę. Lecę, lecę. Nie lecę.
Wejdzie. Nie, nie, patrz, skubany! Myślałem, że już sobie sam, wiesz, wbiła tu.
Ta piłka była jakaś kwadratowa.
Dobra, wracam na bramkę. Okej, mamy to. Musimy to mieć.
Lecisz?
Musi, musi! Nie wejdzie.
Masz?
Niestety.
Jeszcze raz? O. Pełna.
Wracam, wracam.
Po bandzie.
A, przepchnął mnie. Dobra, pomylili się, całe szczęście.
Ma, ma, nie mamy to, mamy to.
Mamy to? Dobra!
Pięknie.
Super. <laughs> Fajnie go tam pyknąłeś.
I moje.
Twoja, twoja. Mhm. <clears throat> Dobra, nie, nie jadę.
Nie jest, nie jest. Ja zawracam.
Dobra, jestem na bramce. Zostaję. Okej.
Dobra, wybiłem.
Okay. Nice. No patrz, podbił. Po co podbijasz, frajerze?
Nie.
Wiem, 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 wiem. Nie do swojej, nie do swojej bramki. <laughs>
Ja dzisiaj grałem z gościem, który tylko do mojej strzelał. Nie wiem, co z nim było nie tak. Dobra.
Dobra.
Mam to. Ah, był pierwszy.
Mhm.
Dobra. Ładnie. I nasze, nasze, nasze.
No, <laughs>
Nie.
no pięknie, pięknie.
Aż trzeba zobaczyć, co on zrobił.
Ten podbił, a ten drugi raz podbił. <laughs> Nie no, wspaniale. Naprawdę. O, poddali się. No dzięki, chłopaki, nie? <laughs> Ale jakie pingi oni... Ja ciebie.
Co? Jakie?
Po dwieście pingu.
A, to się nie dziwię.
No, to, to, to.